Kolejny dzień naszej wyprawy. Witam wszystkich. Dzisiaj meldujemy się w miejscowości Nara, zaledwie trzystu kilkudziesięciotysięcznej. Jest tu zapewne wiele fajnych rzeczy do obejrzenia, ale my się głównie koncentrujemy na parku, w którym mają być jelonki. No powiedzmy, że coś na zasadzie, na zasadzie ustronia naszego rodzimego. Ale zobaczymy, jak to będzie. Nie będziemy tu zbyt długo przebywać, bo jeszcze dzisiaj czeka nas wyjazd do Osaki. Trochę już większe miasto niż Nara. Na pewno zobaczymy tam zamek. Być może podejdziemy pod pawilony Expo, bo tam są jakieś targi. No i ogólne takie zwiedzanie bez jakiejś takiej dużej ilości zabytków. Wczoraj mieliśmy tego całkiem pokaźną ilość. Doświadczyliśmy japońskiej kultury i tradycji. Tam jest pierwszy egzemplarz, który widzę. O, widzę już następny. O, tutaj proszę bardzo, czekają. Cztery sztuki. Jakaś zorganizowana ekipa, bo już na ulicy żebra o jedzenie. Co to jest? Chodź na tutaj. Pokaż się, będzie w polskim YouTubie. O, bardzo. Za jedzeniem leci. Słabo go nie interesuje, a ty? Mimo wszystko takie bardzo małe. No mówię, bardziej sarny niż jelenie. Tobie jeszcze rogi ucięli. Masakra.
No masz, trzymaj to, żeby mnie tutaj nie zaatakowały, bo tutaj nie karmimy. Chodź.
No to teraz mnie zaatakują. Nie ma, nie. Pokaż, no. No, tu ciastka, no. O. No pokaż, kurde. Ty, no nie wąchaj mi, odejdź, nie, już, koniec. Kurka.
Trykają cię!
Śledzą mnie, bo mam ciastka.
Trykają cię!
O, uwaga, w kozie boki można wypisać. Pani żona mnie ładnie wypuściła. Trzymaj ciastka, bo będą mnie atakowały. A mnie to niby nie będą atakowały, co? No uwaga, uwaga, uwaga. Patrz, gryzie, zjada go. Mięsożerne są. Zostań, ej, kurki mi nie jedz, już, już, patrz. Spokojnie, ty.
Ciasteczko. Dobra, następny. Nie gryź mnie, cholera jasna. Ugryź mnie, skurczybyk. Gdzie ty teraz? I nie gryź mnie tutaj. Uciekać. Ty co? Dostałeś już? Masz. Ty. Pokaż jak gryź. Przestać gryźć. No, to uwaga.
Tylko ładnie.
Ja wam tu dam.
No i daj mu jeszcze masz.
Chodź. No papier jesz, no, no, no coś zgłupiałeś. Masz to zjedz.
Nie gryź.
Nie gryź. Nie gryź, bo jak, bo jak ja cię ugryzę zaraz, to zobaczysz. To natarczywe. Uciekać mi stąd. Nie mam, zjadłyście wszystko. Jakaś szarańcza. To są, to nie są jelenie, tylko sarny i w sumie nie sarny, tylko szarańcza.
No, już chodź.
Wszystko jedzą. Wszystko. Nawet trawę tu zeżarły. Dziwię się, że te drzewa jeszcze tutaj stoją. Nie gryź mnie, bo ja cię ugryzę. Zobacz. Słuchaj, wiesz co to jest gulasz z jelenia? A to, to chyba jest świątynia. Nie sądzę, żeby to była obora dla jeleni. Natomiast to z tyłu bardzo gustownie się wpasowuje w klimat miejsca. Idziemy. A to białe, biało-brązowe. Co to jest? Muzeum może. No, nie dowiemy się, bo plan minimum wykonany. Mamy tutaj zdjęcia z jeleniami. I teraz Osaka. W głębi widać budynek National Museum. Nie mam nic do jedzenia, co się patrzysz. I powoli opuszczamy Narę. Nie byliśmy tu długo, ale w planach było tylko zaliczenie tych parków z jeleniami. Zresztą one się wszędzie szwędają, także tutaj wystarczy wyjść tylko z dworca, kawałek przejść kilkaset metrów i już się jest w strefie tych jeleni, które poruszają się wszędzie, pozostawiają po sobie coś takiego, ślady bytności. Witam wszystkich w Osace. Przede wszystkim interesuje nas zamek. No, miasto oddycha nowoczesnością. Jeszcze do zamku żeśmy nie dotarli, ale tak powoli idziemy. Wstępny plan jest już ustalony. O właśnie, tutaj. Główna wieża zamku w Osace. No dobra, po dłuższym przyglądaniu się, tu jesteśmy. Na rogu, w prawym górnym rogu mapy. Powoli zbliżamy się do zamku. Tutaj jest fosa, widać mury, u góry widać zamek. Jesteśmy coraz bliżej, weszliśmy przed bramę od strony północnej. Brama była wybudowana W siedemnastym wieku, zniszczona w dziewiętnastym, a potem w dwudziestym jeszcze raz. W wyniku dokładnie w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. No, można spokojnie założyć, że to był wynik bombardowania Amerykanów, które wtedy prowadziły wojnę z Japonią. W zasadzie to Japonia z Ameryką prowadziła wojnę, bo to oni zaatakowali pierwsi. To, że przegrali, no to sorry. No tutaj to wygląda monumentalnie. Most, który prowadzi do zamku. Kawał fosy, naprawdę kawał fosy. Tam sobie można rejs wykupić. Widać, że ktoś już się skusił. Ale tu jest drożej niż, niż w innych miejscach. Raczej nie będziemy korzystać z tego. Łódki stylizowane na stare, ale widać, że to jest silnikiem napędzane spalinowym. Tak, już jesteśmy u progu zamku. Na murach jesteśmy. No powiem tak, kapitalny widok na tą stronę miasta. Przydałby się jeszcze tutaj lądujący samolot, bo latają. To już każdy chce sobie robić zdjęcie. Nie jest tak prosto. My sobie zdjęcia porobiliśmy wcześniej, ale to jest wysokie. Czytałem, że zamek ma osiem kondygnacji. Faktycznie może tyle mieć. Widocznych jest pięć, a te trzy pozostałe to nie wiem, czy się chowają za tym ogromnym murem. O, tu widzę, jest bardzo wdzięczne miejsce do robienia zdjęć, jakby ktoś chciał. Teraz zamek jeszcze od tej strony. No jest okazały, no ale w sumie skoro z daleka go widać i od razu widać, że jest duży, no to z bliska no musi robić jeszcze większe wrażenie. Potężna budowla. Ciekawa jaka jest kubatura tego wszystkiego. No co, fosa się kończy? Tu jest woda. Znaczy fosa się nie kończy, ale woda się kończy. Tam jest chyba wyższy poziom, bo tam wody nie ma. O. Oszukaństwo. Z tej strony trzeba atakować. No dobra, tutaj dzikie okrzyki i owacje na stojąco. No, przecież i tak nie ma gdzie siedzieć. Zachęciły mnie, żeby tu podejść, zobaczyć. No jak na najlepszy trik to tak słabo. A nie, bo tam jest jakaś dziewczyna. To co innego, idziemy.
Make some noise!
Moment wypłaty. No, ludzie dają chętnie. Mały spacer wokół terenu zamkowego w Osace. No jest tutaj naprawdę sporo zieleni, bardzo ładnie to wygląda, przyjemnie się spaceruje. No można odpocząć, można odpocząć. Co prawda samoloty nad głową cały czas latają, widać te wieżowce, ale nie ma tego wielkomiejskiego zgiełku. I to jest plus. Ciekawy jestem, gdzie jest ta dzielnica taka, pewnie nie jedna tutaj. Jeśli to jest tak zorganizowane jak w Tokio, to gdzie są te dzielnice, gdzie, gdzie po pierwsze jest biznes, po drugie, gdzie są te dzielnice, gdzie jest rozrywka, a po trzecie, a po trzecie to idziemy na Expo. Spróbujemy wbić się na, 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 na co? Na stoisko naszego kraju. Zobaczymy, co tam się pokazuje w świecie. Ptaszki. Do tego można fajnie rower przywiązać. No i wchodzimy w strefę cienia. Pogoda jest no przyjemna do spacerowania. Cieplutko, lekkie powiewy wiatru. Tutaj w cieniu to w ogóle jak słońce nie razi po oczach, to jest rewelacja. No dobrze, a teraz ciąg dalszy hydrozagadki. To jest część tej fosy. I tutaj też się kończy, czyli to jest fosa tylko nie dookoła zamku, tylko do tylko połowę zamku. O, tu jest ciekawe, żółw się próbuje wydostać. W każdym razie tu jest fosa, ona tam opływa z tamtej strony i był tam moment, gdzie pokazywałem, gdzie się kończy. Czy to jest, nie, nie obtacza całkowicie, nie otacza całkowicie zamku, tylko, ale tu się żółw próbuje wdrapać. Co tu się wyprawia? Jak on chce tu wleźć? Chyba nie da rady. Panie, szukaj innej drogi. Cała rodzinka przyniesie sobie jedzenie, chipsy. Tu dzieci się bawią. Pistoletem na kulki. O, Starbucks. Takie automaty vendingowe w Japonii są naprawdę bardzo powszechne. Z reguły można płacić tylko gotówką, gdzieniegdzie kartą, ale chciałem wam pokazać coś, coś innego. Jak ktoś był w Rzymie, to tam jest taka ściana prawdy, że wkłada się rękę i jak ktoś kłamał, to mu tą rękę ucina. I tutaj jest coś podobnego, tylko działa to inaczej. Wkłada się śmieci. Jak włożysz śmieci nieodpowiedni, to wtedy ci łapsko ucina. Także nie ma to tamto. W Japonii się poważnie segreguje. Albo segregujesz dobrze, albo tracisz rękę. No Fabian, próbujesz?
<laughs> Dobra, nie, nie, bo jeszcze my się nie znamy, wrzucić jeszcze coś innego. No, jak widzicie, jest szansa przejechać się taką fajną kolejką z przewodnikiem, ale niewiele bym chyba rozumiał, więc daruję sobie to. No i wysiedliśmy na stacji, z której prosto zmierzamy na Expo. Sporo ludzi, którzy tutaj pracują, nie wiem czy w formie wolontariuszy, czy, czy jakoś odpłatnie. Sporo osób, które mają maskotki, czyli były na tym Expo. Ruch jest kierowany przez me megafony. No ja wiem, że dla nas to może jest przebodźcowanie, ale w Japonii chyba tutaj jest coś takiego normalne, że jednocześnie jednocześnie są komunikaty, dwa komunikaty przez ogólne głośniki, do tego stoją jeszcze osoby. O, to jak tutaj ten pan nie dość, że ma, to trzyma jeszcze żółty mikrofon i w razie czego go używa. O, Expo dwa tysiące dwadzieścia pięć Osaka, Kansai Japan, East Gate, yy, przepraszam, East Gate. O, tutaj flagi, ładnie, flagi są. Proszę bardzo, tutaj wozy transmisyjne telewizji Rakuten, K D D I. Proszę bardzo, moja ulubiona stacja K D D I. Tam jest Linemo. Super stacja, oglądam codziennie. Docomo albo Docomo, nie wiem. O.
And how much is the ticket?
Maybe Japanese yen
Yes.
seven thousand.
siedem tysięcy.
Seven thousand.
To wszystko, cały ten Expo jest zrobione na sztucznej wyspie. No robi to wrażenie. Natomiast y, słyszeliśmy tutaj, jeżeli pan z obsługi ma rację, znaczy ma rację to on pewnie jakoś tam ma, tylko pytanie, na ile jego umiejętność angielskiego. On powiedział, że bilet kosztuje siedem tysięcy jenów, a za siedem tysięcy jenów to my jemy w trójkę obiad i to, to całkiem taki fajny. Więc yy, jeśli się potwierdzą te informacje, to e, pewnie zrezygnujemy. No my tu nie mamy biznesu do załatwienia, więc za te, za te pieniądze to już lepiej właśnie zjeść porządny obiad, może jakąś wołowinę z Kobe yy, i coś jeszcze zrobić fajnego.
Kończymy wycieczkę z Expo, nie wchodzimy do środka. Kolejna osoba odpytywana o cenę biletu powiedziała, że bilet kosztuje trzy tysiące siedemset. No jest to mniej, po mniej więcej połowę mniej niż to, co było mówione wcześniej, ale mimo wszystko, czy to dużo, obiektywnie patrząc, nie wiem, ale dla nas turystów, którzy przyjechali tutaj się pobawić, popatrzeć, rozejrzeć się po mieście, no po prostu szkoda. Dobra, postanowiłem rozwiać wszelkie wątpliwości, jeśli chodzi o bilety. Yy, tak naprawdę ani nie siedem tysięcy, ani nie trzy tysiące siedemset, tylko siedem tysięcy pięćset za osobę dorosłą i tysiąc osiemset za yy, dziecko. To jest szesnaście osiemset. No za to to naprawdę, no szkoda, po prostu szkoda pieniędzy. Osoby, które tam nie mają żadnego interesu, tylko chciałyby po prostu robić za Apache. A ja sobie popatrzę, także nie rezygnujemy z tego. Jedyne pytanie, jakie się może nasunąć, to dlaczego żeśmy nie sprawdzili ceny biletów wcześniej? A dlatego, że lubimy zwiedzać miasto i dla nas sama droga tutaj była no nie lada atrakcją. Szukamy naszego lokalu, na w którym chcemy zjeść obiad. Między innymi takie frykaski jak wołowi ozór, wołowy ozór, jakaś wołowinka, może też inna, nie podroby. Przeszliśmy przez taką dosyć elegancką część. Nie nagrywałem, bo myślałem, że lada moment wejdziemy do lokalu i tak jedna uliczka, druga uliczka, trzecia uliczka. No i zmienił się nawet trochę klimat, bo tu już jest taki zabudowania w dużej mierze starsze niż powiedzmy z ostatniej dekady. O, proszę, nawet kable. Ileż tu jest wiedzy ukrytej. Na pewno jest to bardziej uporządkowane niż w Tajlandii. Tutaj parkingi fajne, dwupoziomowe. Ciekawe, ile kosztuje wynajęcie takiego parkingu. Pewnie majątek. O, a tutaj wieżowiec. Chyba ostatnie tchnienie tej części fancy. O, ale tutaj też ma swój klimat. Proszę bardzo, przed nami lokal zbudowany, jak myślicie, z cegły? Ja myślę, że to nie jest cegła. Już to gdzieś widziałem. Podejdźcie. Nie, to akurat jest cegła, ale bardzo podobne rozwiązanie widziałem wcześniej i polegało to na tym, że w sumie z czego był budynek, mur zrobiony, to nie wiem, ale obity był, czy obłożony był taką blachą, która miała wzór Cegły. No i z odległości tam powiedzmy dwóch, trzech metrów wyglądało to jak ceglany budynek, a to nie było to. Proszę bardzo. Wołowinka,
No bierzemy to.
różnego rodzaju przysmaki. No.
Idziemy to.
Idziemy.
Czekaj, trzeba.
Najważniejsza informacja, że jest otwarte. O.
Zobacz chyba. O.
O, tak. Tam są panowie kucharze, tam robią, tam się dzieje. Pufy przy barze.
Tu chyba robią polecajka.
To jest chyba nasz, to jest nasz stolik, a to jest palenisko.
Tu będziemy robić jedzenie.
Od góry chyba się podgrzewa. Wieszaki, jakby ktoś chciał się powiesić.
Patrz, od dwunastej do siedemnastej jest happy time.
Tam jest plakat z krowami. Właśnie dostaliśmy, to się dostaje wszędzie. Ręczniki, żeby umyć ręce.
Umyj ręce, grabik mały.
A nie. O, inny.
In English, oh, thank you very much.
Nie chcę nagrywać, ale chciałbym wam pokazać, jak to wygląda. Tam nawet jest możliwość sobie usiąść w taki tradycyjny japoński sposób na podłodze. Dostaliśmy kociołek. Czyli jednak to pod spodem to była blacha, która chroni stół, a tu jest kociołek, znaczy palenisko z żarem. To jest odciąg. Dostaliśmy pierwszą część mięsa, ale to szybko się robi. Ja to spróbuję poprzekładać, bo to nam się zaraz spali, to, to tak nie może być. To, co tutaj dostaliśmy najpierw, to jest yy, ozór. Dobre jest to, ale to ma power.
Ozór wołowy.
Ledwie co, ledwie co dostaliśmy tutaj to, a to już się zrobiło z tym. W zasadzie dla niektórych wypadałoby to ściągać i jeść. Patrzcie, położę tutaj drugą część. Ona jest specjalnie już przygotowana, jest posolona, yy, przyprawiona i pokrojona nawet. Oczywiście, o proszę, jak się rozpada. Ja tutaj zostawię.
Thank you. Oh, okay, okay, thank you.
I tutaj mamy druga część tej, tego kawałka języka. To trzeba cały czas obracać, bo to się zaraz moment przypali. Ja nie wiem, czy na mnie zwrócą uwagę, że jemy zbyt wypieczone. Ale trzeba się tym pobawić, no i dobrze. I to się tak robi powoli. Ja bym to ściągnął po prostu bardziej, o. Idziemy na metro. Około pół godziny marszu. Pewnie dałoby się coś wykombinować bliżej z jakąś przesiadką, ale lepiej się przejść, obejrzeć miasto, chłonąć ducha tej metropolii.
Nie?
Z jakiegoś powodu ma trochę inny klimat niż, niż Tokio. To, co odróżnia Osakę od Tokio, to to, że jest no, nieporównywalnie więcej zieleni. No, no tutaj te krzaczki, te drzewa, no. Hmm. No Tokio tak dobrze nie ma. Jak się idzie ulicą, to jest ulica. A obok są domy, wieżowce, coś tam i koniec. Wyszliśmy z obiadu, jedliśmy no, w tej takiej restauracji, gdzie się ma kociołek przed sobą i samemu się smaży to, co się zamówi. No plus jest taki, że sobie można wysmażyć tak, jak się podoba. A jak komuś się podoba dobrze wysmażony, naprawdę dobrze wysmażony, to kucharz się nie śmieje po prostu, że się nie je smaku wołowiny. W każdym razie tak, mieliśmy wołowinę, polędwica wołowa, mieliśmy... Co to tu kafelek jest? Mieliśmy jeszcze ten język, czy ozór wołowy, plus jakieś tam inne wyselekcjonowane części wołu, których nie jestem w stanie wam powiedzieć, bo nie jestem znawcą. I to sobie spokojnie podpiekaliśmy, było bardzo dobre. Weszły jeszcze krewetki. O, krewetka mnie pewnie podeszła. No i warzywa, zupa jajeczna, no zjadliwa, ale człowiek ma wrażenie, że wciąga gluty, także no. Na tym zakończę temat zupy jajecznej. Bardzo przyjemna obsługa. Wołowina, no zwłaszcza ten język, no bardzo delikatny to wszystko. Pewnie gdybyśmy to mieli przygotowane jeszcze przez profesjonalistów, to pewnie byłoby to jeszcze lepsze. No ale i tak jest pyszne. No daliśmy tak mniej więcej dwa razy tyle, co dajemy tu za obiady. No ale cóż, warto było. I tak mieliśmy, powiedzmy, to oszczędzone z tego tytułu, że nie byliśmy na tych targach Expo. Takie złudne oszczędzanie, no ale, ale tak to sobie możemy tłumaczyć. Jeszcze bym może jakąś kawę wsysnął teraz, ale tu już z jakiegoś siedem eleven, wersja ekonomiczna. Problem tylko jest taki, że nie za bardzo można iść z tą kawą i, i pić. Trzeba gdzieś podobnież przystanąć, siąść, wypić i dopiero wtedy można iść. No a druga sprawa, no gdzie to potem wyrzucić ten kartonik? Tu nie ma śmietników, no. W Osace i tak jest lepiej, bo, bo na, na niektórych stacjach, na dworcach jest yy, śmietnik, gdzie można wyrzucić przynajmniej puszki i butelki. Na niektórych więcej.
No, dla porównania w Tokio nie było śmietników w ogóle nigdzie, ani na stacjach, ani, ani nigdzie. A jak mieliśmy na kwaterze śmietnik, to nie byłem w stanie pojąć, jaki jest, jaka jest metoda segregacji. Palne i niepalne, no przecież litości. Palne sobie w łeb, niepalne sobie w łeb. Przy segregowaniu śmieci. No dobra. Tutaj to samo, co się powtarza w innych miastach, ten sam trochę schemat. Ruch jest, ale jest płynny. Oczywiście oni w tej chwili stoją na światłach, ale jak ruszą, to każdy z nich na tym, na pierwszej zmianie świateł pojedzie dalej. Ulice szerokie, ruch płynny, nie ma korków. Jedyne korki to w metrze. Rowerzysta, jeden po chodniku, drugi po chodniku. Namówił przewodnik, że jazda rowerem po chodniku jest niedozwolona i grozi za to mandat, a tu wszyscy jeżdżą, o tam też. Dobra, przyspieszenie, ten też mandat. Proszę, pooglądajcie sobie to, a ja wam zdradzę plan na resztę dnia. Wejdziemy do metra, wsiądziemy w jakiś pociąg, wrócimy do siebie, idziemy do hotelu. Pewnie będzie już taka godzina, że nie będziemy nigdzie się ruszać. Może się uda rzucić pranie, już trzeci dzień poluję. Jedno mi się udało zrobić, ale nie udało mi się zrobić drugiej tury. A co to oznacza? To oznacza, że jestem zabezpieczony w bieliznę. Natomiast koszulki mi śmierdzą. Dzisiaj ostatnią założyłem, także no nie ma wyjścia. Albo wypiorę, albo śmierdzę. Wszystko takie uporządkowane. Naprawdę wszystko, nawet drzewa, no. Jak to nie powiedzieć, że to te miasta w Japonii są jak z Minecrafta, no. Proszę bardzo, nawet drzewa poprzycinane. Jak w Minecrafcie. Widzicie te skwerki, znaczy te klombiki? Też wszystko pocięte. Od linijki. O, to jest fajna reklama. Patrzcie, ktoś spaghetti wcina. No, takiej reklamy też nie widziałem. Spoko. Podoba mi się. No bo na przykład takie reklamy, to tu jest standard. To wszystko jest w plastiku, ale pokazuje, co można, jak wygląda potrawa, ile kosztuje. I to jest spoko akurat. Tu jest ciekawy budynek.
A tu jest taki już, powiedziałbym, prawie europejski. No tak. Hydranty. I co, i nie Minecraft? Tu ktoś wyciął. T N T wsadził i wybuchło. W każdym razie dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że będziecie ze mną do końca serii, bo jeszcze parę odcinków przed nami. Taką przynajmniej mam nadzieję. No to cześć. Dziękuję. Proszę o komentarze. Jeśli ktoś nie chce pominąć moich filmów, to wiadomo, że dobrze dla niego by było, gdyby dał subskrypcję. Dla mnie też, nie powiem. Nawiasem mówiąc, chciałem pozdrowić wszystkich swoich subskrybentów. Na chwilę, kiedy nagrywam ten materiał, mam ich aż siedmiu, więc, więc się cieszę, że są ze mną. Pozdrawiam ich serdecznie i do zobaczenia.